Every moment tonight, they led me to you. Every single time you look at me, I lose it too. Why don't you come sit next to me? Let things happen naturally.
Hej kochani, witam się z Wami ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na test kolekcji letniej od Glam Shopu o nazwie Nude Mandala. Prosiłyście mnie w komentarzach o test tej kolekcji i dostawałam mnóstwo wiadomości na Instagramie, żeby przetestować tę kolekcję jak najszybciej, bo chcecie edytować koszyk, chcecie coś dodać do koszyka, zastanawiacie się, jak wyglądają szczególnie produkty do twarzy, no i też jak się pracuje z paletami, w szczególności z paletą cieni matowych, więc nagrałam dla Was test, będzie to test właśnie całej kolekcji. Właściwie 99% kosmetyków, których używam do tego makijażu, to są właśnie kosmetyki tej marki, w tym cała kolekcja właśnie Nude Mandala. Za chwilę pokażę Wam oczywiście swatche prawie wszystkich produktów. Zacznijmy sobie od największego produktu z kolekcji. Jest to matowa paleta cieni, w której znajdziecie aż 15 cieni matowych. Paleta jest moim zdaniem absolutnie pierwszą paletą na polskim rynku w takiej kolorystyce. Szczerze mówiąc, nie znam drugiej takiej palety, która zawierałaby aż tyle neutralnych odcieni. Od jasnego, takiego prawie białego, śmietankowego odcienia po czerń. Przepiękne odcienie brązu, takich orzechowych, brązowych kolorów, także naprawdę kolorystyka jest przepiękna tej palety. Jeśli chodzi o paletę z błyskami, w tej palecie znajdziecie 12 błyszczących cieni, też od najjaśniejszego do najciemniejszego. Co ciekawe, w tej palecie dolny rząd bardzo przypomina mi błyski z palety Nataszy Denony, tej Glam Palette. Tam są właśnie takie ochłodne odcienie srebra, stali, także naprawdę bardzo fajne, myślę, błyski dla osób, które lubią chłodne odcienie. Jeszcze wspomnę, że w paletach są lusterka, więc to zdecydowanie na plus, bo są to chyba pierwsze palety od Glam Shopu, takie większe, oprócz dziewiątek oczywiście, które mają właśnie lusterka w środku, także super. Jeśli chodzi o produkty do oczu, to w kolekcji znalazła się również kredka w takim złoto-orzechowym kolorze. I przechodzimy teraz do produktów do twarzy i tutaj jest ich kilka. Przede wszystkim jest rozświetlacz prasowany, który daje efekt takiej tafli. Ma bardzo ładny, szampański odcień właśnie złota. Kolejnym produktem jest prasowany rozświetlacz róż, dość mocno błyszczący. Później pokażę Wam, jak on wygląda na twarzy. I kolejnym produktem jest puder brązujący. Ten puder ma takie oliwkowe tony i ma taką satynową poświatę. Nie jest to bronzer o wykończeniu matowym. I ostatnim produktem do wykończenia twarzy jest złocisty puder rozświetlający właśnie do wykończenia twarzy. Oprócz produktów do wykończenia twarzy w kolekcji znalazły się również dwa błyszczyki. Jeden bardzo jasny, ale na ustach myślę, że będzie przeźroczysty. Nie otwieram go, nie będę robić swatcha, bo chcę go wrzucić komuś do paczki, jak będę robić rozdanie. I ten drugi błyszczyk o takim nudziakowym kolorze, myślę, że będzie pasował do większości karnacji. I mamy jeszcze akcesoria. Jeśli chodzi o akcesoria, to jest pędzel, bardzo mięciutki, taki rozłożysty. Myślę, że ten pędzel fajnie sprawdzi się do nałożenia bronzera, rozświetlacza, Do omiatania twarzy jakimś pudrem rozświetlającym też myślę fajnie może się sprawdzić. I w kolekcji jest również lusterko, które bardzo mi się podoba. Przepiękny jest ten odcień tego lusterka, taki karmelowy, nudziakowy. Pozostałe produkty to już została chyba tylko kosmetyczka. Kosmetyczki nie mam, jest bardzo ładna, więc być może sobie ją po prostu zamówię. Tyle tytułem wstępu, przechodzimy teraz do makijażu. Pamiętajcie o kciukach, pamiętajcie o komentarzach i zaczynamy testowanie kolekcji Mandala. Na twarzy mam już podkład i korektor i jeśli chodzi o podkład, to dzisiaj użyłam sobie nowości, czyli podkładu Klasyk w numerze Oliwka 2. To jest nowy odcień właśnie oliwki i muszę Wam powiedzieć, że idealnie tutaj pasuje mi i zgrywa się z szyją. Mógłby być troszkę ciemniejszy, wtedy dopasowałabym całość do ciała, teraz do mojej opalenizny, ale odcień jest naprawdę przepiękny, ja w ogóle uwielbiam ten odcień oliwka. Korzystając z okazji, bo mam jeszcze odcień numer 1, pokażę Wam może, jak wyglądają właśnie swatche. Tak wygląda jedynka, a tak wygląda dwójka, czyli niby subtelna różnica, ale jednak widać, że ta dwójeczka ma ciemniejszy kolor, więc jeśli oliwka 1 była dla Was zbyt jasna, to oliwka 2 powinna być ok. No i fajnie, że opakowanie jest tutaj nowy design, złote napisy, różowa buteleczka, także super. Pod okiem mam oczywiście korektor z Glam Shopu. Przechodzimy do pudrowania twarzy i do tego celu użyję tego nowego pudru złocistego, rozświetlającego złocistego do całej twarzy. Jak widziałyście na swatchu, puder ma taki złocisty odcień, więc jestem ciekawa, bo wydaje mi się, że do mojej karnacji będzie ok. Nie wiem, jak będzie do bladziochu, więc sprawdzimy, czy jakoś przyciemnia podkład, czy raczej nie daje jakiegoś super koloru. Jeśli chodzi o swatch, to on ogólnie bardzo przypomina mi, słuchajcie, puder Claire Blanc, to jest chyba o Glow Matte Light. To jest taki rozświetlacz, który jest właśnie pudrem rozświetlającym i który nadaje się właśnie jako rozświetlacz do cer problematycznych, bo nie podkreśla niedoskonałości. Warto sobie rozrobić ten produkt na dłoni, tak żeby za dużo po prostu nie przenieść go na twarz. I myślę, że do takiego rozświetlającego pudru też fajnie sprawdzi się taki pędzel, który jest rozłożysty, który nie jest jakiś bardzo zbity, czyli unikałabym raczej pędzli tego typu, tylko właśnie takich pędzli, które jednak mają bardziej taką miotełkową konstrukcję, tak to określę. Wtedy ten produkt będzie się ładnie rozprowadzał na twarzy, żeby po prostu tego produktu nie nałożyć zbyt dużo w jedno miejsce, bo może być zbyt duży złoty efekt, nie każdemu, jak się domyślam, będzie to po prostu pasowało. Puder wygląda naprawdę bardzo ładnie, daje taką złocistą poświatę. Także dla osób, które lubią glow, myślę, że jest to fajny produkt, zwłaszcza na lato, do podkreślenia jeszcze opalenizny. No ja uwielbiam, jak wiecie, takie pudry rozświetlające, więc na pewno będę z chęcią z niego korzystać. I teraz wezmę sobie puder brązujący z kolekcji Mandala i słuchajcie, ciekawostką jest to, że ten bronzer ma aż 20 gramów, czyli tyle, ile mają bronzery, na przykład marka Jacobsa, ten taki biały kokosowy. Jeśli chodzi o te kasetki plastikowe, to one oczywiście, sama grafika jest bardzo ładna, bardzo mi się podobają te opakowania, natomiast te opakowania plastikowe myślę, że mogły być nieco lepszej jakości, to tylko takie moje małe spostrzeżenie. Ja spróbuję, słuchajcie, nałożyć ten bronzer tym pędzlem, który był dołączony do tego zestawu. On jest bardzo miękki, bardzo taki rozłożysty. Tak jak widziałyście na początku na swatchu, ten bronzer ma taką delikatną, satynową poświatę. Od razu mówię, że nie wchodzi w żadne różowe tony, jest raczej taki bardziej oliwkowy, także zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda na twarzy. Dla mnie ten pędzel jest, przyznam się szczerze, zbyt duży. Myślę, że może być fajny do ciała. Ja wezmę sobie pędzel taki mniejszy, który po prostu bardziej skoncentruje mi ten produkt w jednym miejscu. O wow, odcień jest przepiękny. Próbowałam bronzer nałożyć trzema pędzlami i w sumie najlepiej nakładało mi się pędzlem tym z Maxineczki. Ten jest trochę za bardzo zbity, Hakuro, a ten jest za duży moim zdaniem. W sensie do mojej twarzy ja nie lubię, lubię po prostu mieć większą kontrolę nad produktem. Mam już pewne spostrzeżenia co do tego bronzera. Na pewno ma bardzo ładny odcień, taki oliwkowy. Nie ma tu żadnych różowych podtonów, naprawdę odcień bronzera jest przepiękny. Bardzo podoba mi się to, że jest taki mieniący się na złoty kolor, natomiast uważam, że niestety będzie podkreślał niedoskonałości. Tutaj po prostu mam kilka zaskórników, bo ostatnio testuję jakieś podkłady, które troszeczkę po prostu się uwydatniły po nałożeniu tego bronzera, więc wydaje mi się, że gdy macie jakieś niedoskonałości na twarzy, to raczej pomieszałabym ten bronzer po prostu z innym, matowym, tak żeby nie nakładać samego tego bronzera, bo niestety może nieco po prostu podkreślić Wam jakieś niedoskonałości na skórze. No a tego większość z nas po prostu nie chce. Natomiast odcień jest naprawdę przepiękny i myślę, że fantastycznie ten bronzer będzie wyglądał do bardzo opalonej skóry. Jeśli macie problemy jakieś ze skórą i macie dużo niedoskonałości, no to raczej jest to produkt z tych, które będą podkreślały jakieś wypryski, jakieś nierówności. Ja sobie nałożę odrobinę pudru tego w sumie pod oko, wygładzającego, bo bardzo go lubię właśnie używać w tym celu. Troszeczkę sobie zrobię takie odcięcie.
Why don't you come sit next to me? Let things.
Bronzer nałożony, to teraz przejdziemy do nałożenia różu i w całej kolekcji jest dostępny róż rozświetlacz i prosiłyście mnie pod filmem z kolekcją kwiatową, jeśli mam możliwość, to żebym Wam po prostu porównała, więc zrobię małe porównanie, nałożę sobie róż z kolekcji Mandala z jednej strony i obok nałożę róż olśniony z kolekcji kwiatowej. I pokażę Wam, jaka jest różnica. I tutaj zdecydowanie, jeśli chodzi o różnicę, to jak widzicie, no jest ona dość mocno zauważalna. To jest róż z kolekcji kwiatowej i tutaj ewidentnie widać taką nutę brzoskwini. Ten połysk jest delikatny, o tak bym powiedziała, bardziej satynowy i ten kolor jest dużo bardziej widoczny, ten róż ma dużo więcej różowego pigmentu. Natomiast tak wygląda róż, rozświetlacz róż z kolekcji Mandala i faktycznie ta nazwa bardzo dobrze tutaj odwzorowuje jakby ten produkt. Wydaje mi się, że bardziej, jeśli chodzi o mnie na przykład, to ten produkt sprawdzi się właśnie jako rozświetlacz. Jak widzicie, on ma takie, ja widzę w lusterku, mam nadzieję, że to będzie widać w kamerze, ma taki różowy podton, jednak dużo więcej jest jakby tego błysku. Ja tak patrzę sobie na dłoni, on w sumie nie ma jakoś tak specjalnie dużych drobinek, chociaż takie malusieńkie, może jakieś drobinki złota są tutaj zauważalne. Także jeśli chcecie sobie zakupić jakiś róż i zastanawiacie się nad paletą róży, a nad tym rozświetlaczem różem, to zdecydowanie polecam Wam paletę róży, ponieważ tutaj, jak widzicie, tego koloru takiego różu jest dużo po prostu więcej. Boję się troszkę, że jak nałożę ten róż na policzek, to już z tym bronzerem będzie dużo błysku. No ale trudno, jak glow to glow, jak test to test. Jedziemy z różem. No i delikatnie wpracuję sobie w skórę, może skorzystam z tego lusterka, to będę miała bliżej. No zdecydowanie jest tu dość mocno widoczna drobina, a gdzieś pod tym jest kolor różowy. No kurczę, powiedziałabym Wam, że to jest bardziej rozświetlacz niż róż, po prostu w takim ciemniejszym kolorze. No zdecydowanie jest to taki duży błysk, więc ten produkt powiedzmy, że można traktować jako rozświetlacz, więc ja sobie dołożę odrobinę tego różu w tym koralowym odcieniu z palety Różne Róże, on mi się bardzo podoba. Rozświetlacz, jak widziałyście, jest bardzo ładny, taki satynowy. Ma tutaj delikatniusią, naprawdę delikatniusią drobinę, ale ona jest właściwie w ogóle niewidoczna. Raczej ten rozświetlacz daje taki efekt tafli. Odcień mi się niesamowicie podoba, to jest taki odcień szampańskiego złota. Jest naprawdę przepiękny.
I lose it too. Why don't you come sit next to me? Let things happen naturally.
No daje efekt takiego mokrego policzka. Także zdecydowanie dla fanek dużego glow. Wygląda naprawdę ładnie, tylko już razem z tym rozświetlaczem różem i jeszcze tym błyszczącym bronzerem już jest takie mocna, rozświetlona poświata, więc zależy od tego po prostu kto co lubi. Ja uwielbiam rozświetlenie, więc mi to absolutnie nie przeszkadza. Natomiast jeśli ktoś lubi mat, jeśli ktoś lubi subtelne rozświetlenie, no to trzeba rozważyć tutaj, czy po prostu tego rozświetlenia nie będzie za dużo. Ja widzę w podglądzie i widzę w lusterku, no wow, ale tafla. No musicie przyznać, że rozświetlacz daje mega taflę. Rozświetlacz jest przepiękny. Bardzo mi się podoba. Nałożę tego rozświetlacza na dekolt. Zobaczcie, jak to fantastycznie wygląda. Przepiękny efekt.
Takiej tafli. Wow. Twarz mamy już właściwie wykończoną, nałożyłam wszystkie produkty po kolei, więc teraz przejdziemy sobie do testu palet i dzisiaj wykonam dla Was, tak jak mówiłam, jeden makijaż. Jeśli będziecie miały ochotę na więcej makijaży tą kolekcją, więcej inspiracji, to oczywiście postaram się nagrać dla Was taki filmik. Nie obiecuję, kiedy to będzie, bo teraz mam dużo pracy, dużo klientek i jednak ten czas też jest ograniczony, a chociażby film z kolekcją kwiatową kosztował mnie około 20 godzin pracy, tak więc same sobie możecie wyobrazić, ile to jest czasu jakby z tygodnia. Nałożę sobie bazę i moją bazą będzie baza z Maka. Po prostu chcę mieć od razu wyrównany koloryt skóry. Ja dzisiaj stwierdziłam, że skupię się na tych tutaj odcieniach z tego rzędu, ponieważ bardzo mi przypadły do gustu i też już mam wybrane błyski, które nałożę w tym makijażu. Zrobię taki makijaż full glamour i zacznę sobie cieniowanie oka od cienia centralnego. Nałożę go po prostu jako taki cień bazowy. I przeciągam sobie odrobinę tego cienia do wewnątrz oka, tak żeby zbudować bazę pod błyski. Nałożę sobie bazę teraz na dolną powiekę.
Every moment tonight, they led me to you. Every single time you
Teraz sięgnę po ten cień Energia i delikatnie sobie dosłownie rozblenduję granice. Na razie tak wstępnie.
like it used to be.
Teraz w zewnętrznym kąciku klepię sobie cień o nazwie Pieprz. I biorę już taki malutki pędzelek i dosłownie wklepuję ten cień. Cień się bardzo fajnie przykleja do drugiego, nie zauważyłam tutaj żadnych problemów. I wygląda bardzo ładnie, bardzo fajnie się blenduje. Dosłownie blenduje granice tego cienia, żeby za bardzo tutaj pędzlem też nie szorować po tym ciemnym cieniu. Chciałam nałożyć ten odcień Anyż, ale on na oku wygląda już bardzo podobnie do tego, także tutaj jakieś nie ma takiej bardzo dużej różnicy. Te odcienie są po prostu do siebie lekko podobne na oku, także zdecydowałam się, że od razu po prostu nałożę ten ciemniejszy brąz I to było dobre wyjście z sytuacji. Bardzo bym chciała zrobić całkowicie matowy makijaż, ale wiem, że czekacie na błyski i ja też w sumie czekam na błyski, więc na razie zostawimy matową paletę i weźmiemy się za błyski. I tutaj przyznam Wam się szczerze, że bardzo mi się spodobały błyski w pierwszym rzędzie. Naprawdę wszystkie cztery to moje takie faworyty z tej palety. Wezmę sobie Glam Glue, nie chcę zapaćkać całej twarzy tymi błyskami. Mam już Glam Glue na wykończeniu, więc muszę zamówić. Dzisiaj pewnie to uczynię. I wklepuję sobie taką cienką warstwą. Bardziej koncentruję ten Glam Glue właśnie na ruchomej powiece, a już do góry to wychodzę dosłownie tak z resztką. I wezmę sobie płaski pędzel, akurat to jest pędzel Zoeva i sięgnę najpierw po cień Yoga. Fajna nazwa. Ten cień wklepię sobie w centralnej części powieki póki co. Wow. To jest naprawdę przepiękny błysk. Trochę mi przypomina ten błysk cień z palety Herbaciana Róża. Teraz nie powiem Wam konkretnie który, ale troszeczkę tak. O wow, jest przepiękny. Nie mam słów. No to jest zdecydowanie typ błysku, który ja lubię. Drobno zmielony. Jeszcze słuchajcie, tak spoglądam do lusterka, no jest tutaj no, taka drobina po prostu fioletowo, niebiesko, różowa, taka rose gold, złota, miedziana, no mieni się naprawdę na 1000 po prostu różnych kolorów. Na przejściu pomiędzy matami wezmę sobie odcień Chakra. I to jest taki bardziej pudrowy, tak bym powiedziała, błysk, więc on się dość mocno sypie. Rozrabiam go na dłoni, tak żeby nie robić sobie tutaj żadnej buby. I rozcieram go, łączę błyski właśnie i łączę sobie ten błysk. Jeśli chodzi o wewnętrzny kącik, to ja ostatnio jestem bardzo mocno fanką jasnego wewnętrznego matowego kącika. Oczywiście nałożę błysk ten najjaśniejszy. Pomieszam sobie dwa matowe najjaśniejsze cienie z tej palety i po prostu tak jakby oczyszczę sobie wewnętrzny kącik. Tylko właśnie dla mnie ten biały odcień sam jest zbyt jasny, tak mi się wydaje, więc fajnie sobie pomieszać te dwa odcienie. Bardzo ładny kolor, taki śmietankowy wychodzi z tych dwóch odcieni. I na koniec sięgam po kredkę Glam Bronze. To jest kredka chyba z kalendarza adwentowego, o ile dobrze pamiętam. Już mam ją na wykończeniu. Bardzo ją lubię, jest całkiem przyjemna. I rozblenduję ją sobie czernią wymieszaną z tym brązem, czyli kmin i siła.
I w wewnętrznym kąciku, tak jak Wam obiecałam, nałożę sobie jeszcze błysk o nazwie Świątynia. Teraz sobie przypomniałam, słuchajcie, że w tej kolekcji jest przecież kredka, tylko jak mam być szczera, to nie wiem, czy ona mi będzie tutaj pasowała, bo ona, jak widziałyście na swatchu, ma delikatny połysk. Spróbuję ją nałożyć na linię wodną. Aha. Wygląda fajnie nawet na tej linii wodnej, troszeczkę tak rozjaśnia nieco spojrzenie. Bardzo ładny odcień złota, taki orzechowy, tak bym powiedziała. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo jestem zdziwiona, jak ta kredka wygląda w tym miejscu, na linii wodnej i nieco właśnie tutaj tak rozjaśnia spojrzenie. I ten odcień orzechowy jest naprawdę bardzo ciekawy. Nie pogardziłabym ciemniejszym kolorem jeszcze w kolekcji, gdyby był jakiś fajny taki brązik, no ale jest taka, więc tutaj akurat w tym makijażu sprawdzi mi się tylko i wyłącznie na linii wodnej. I stwierdziłam, słuchajcie, że skoro jest lato, to nie może być tak nudno. I dodam jeszcze jeden błysk tutaj w wewnętrznym kąciku. Ale właśnie, żeby nie było nudno, to stwierdziłam, że wezmę ten tutaj taki pomarańczowy, rdzawy, miedziany, rudy odcień. Przepiękny, naprawdę bardzo mi się podoba, jak go swatchowałam, jest super. Także psikam sobie pędzel mgiełką, żeby go zwilżyć i żeby był lepszy efekt. I nałożę go sobie, słuchajcie, uwaga, uwaga, tutaj. Nie będzie nudy. Słuchajcie, prawie bym zapomniała o ustach. Powiedziałam, że wrócę do Was z podsumowaniem, ale zapomniałam, że jeszcze muszę przetestować błyszczyk, więc nałożę sobie szybko konturówkę. Akurat tutaj sięgnęłam po konturówkę Pamela. Bardzo ją lubię, to jest taki karmelowy odcień brązu.
I know you don't wanna talk, but just pick up the phone. We could go for a walk.
I nałożę sobie błyszczyk o nazwie Shiva, mam nadzieję, że tak się to czyta. Drugi błyszczyk zostawię i wrzucę go też do torebki z rozdaniem. Tam mam trochę rzeczy, więc na pewno za jakiś czas rozdanie się pojawi. I nałożę sobie ten błyszczyk, bo on bardzo mi się podoba, już go wcześniej sobie nałożyłam na usta, przyznam się szczerze. Chciałam zobaczyć. Ma przepiękny odcień nude.
To by było na tyle, mam nadzieję, test tej kolekcji Wam się spodobał i teraz pokrótce Wam powiem jeszcze, jak mi się z tymi produktami pracowało. Jeśli chodzi o paletę matów, to z matami, jak widziałyście, pracowało się naprawdę bezproblemowo, bardzo ładnie się rozcierały, makijaż jest taki wysmużony, nie zauważyłam tam problemów żadnych z blendowaniem, także naprawdę wszystko super. Dodatkowo ta kolorystyka taka neutralna bardzo mi się podoba i wygląda ten makijaż naprawdę obiecująco. Także jeśli będę miała czas, to przygotuję też dla Was taki film z 5 makijażami, wtedy wykorzystam więcej kolorów, bo też chcę zobaczyć, jak te odcienie wyglądają na skórze. Nie ukrywam, że w pracy mojej, jak pracuję z klientkami, takie kolory neutralne są naprawdę bardzo pożądane, ponieważ często brązy właśnie z takich palet w brązach wychodzą po prostu rudo, ciepło na niektórych osobach i zdecydowanie taka paleta, która będzie wyglądała na oku neutralnie, która będzie pasowała większości klientek, to jest obecnie najbardziej, wydaje mi się, pożądany produkt na polskim rynku. Po prostu takiej palety nie ma, więc po tym makijażu naprawdę uważam, że paleta wygląda obiecująco, a na pewno też przygotuję Wam jeszcze jakieś makijaże. Nie obiecuję, kiedy to będzie, jeśli będzie chciało oczywiście, bo musicie mi dać znać, czy chcecie 5 makijaży, tak jak zwykle z tymi dwoma paletkami. Myślę, że nie wcześniej niż w sierpniu taki filmik by się pojawił, pod koniec sierpnia, ale z chęcią naprawdę popracuję z tą paletą więcej, zanim zacznę z nią pracować na klientkach. Także naprawdę super mi się sprawdziła przy tym makijażu, nie zauważyłam tutaj żadnych problemów, także jeśli tylko macie ochotę na zakup takiej nudziakowej, neutralnej palety, to serdecznie Wam ją polecam. Jeśli chodzi o paletę błysków, to tutaj, jak mam być szczera, to najbardziej podoba mi się pierwszy rząd, może połowa drugiego. Oczywiście te wszystkie błyski same w sobie są ładne, tu nie ma o czym mówić. Ja uwielbiam błyski od Glam Shopu i nigdy tego nie ukrywam, zawsze mówię, że bardzo lubię błyszczące cienie. Natomiast uważam, że pierwsze 4 cienie z pierwszego rzędu sprawdzą mi się po prostu idealnie na klientkach. To są idealne błyski takie właśnie do makijaży ślubnych, zwłaszcza te pierwsze 3. Myślę, że z chęcią będę korzystać. Nie pogardziłabym, jeśli w tej palecie znalazłyby się troszeczkę inne odcienie, jaśniejsze. Dla mnie osobiście ostatni rząd, jeśli chodzi o te błyski, raczej nie będzie do wykorzystania. Ja takie kolory już podobne mam w palecie Nataszy Denony Glam Palette i bez bicia się przyznaję, że z tamtych błysków w takiej kolorystyce po prostu też nie korzystam, więc tutaj to jest kwestia gustu, czy podobają Wam się te błyski, czy nie są dla Was za ciemne, czy lubicie takie chłodne odcienie, ciemne błysków. Ja się przyznaję, że zdecydowanie takich odcieni nie używam na sobie, więc pewnie u mnie te cienie, akurat jeśli chodzi o dolny rząd zwłaszcza, będą po prostu leżały i nie będę ich używać. Natomiast jestem absolutnie zauroczona, zwłaszcza tymi dwoma tutaj środkowymi cieniami. One bardzo przypominają mi taką mieniącą drobinę z palet Agnieszki Janoszki, Herbaciana Róża, więc na pewno z chęcią będę korzystać. Myślę, że taka paletka idealnie sprawdzi się dla wizażystek, bo znajdziecie tutaj tak naprawdę odcienie ciepłe, neutralne i chłodne.
Więc jadąc na zlecenie nie musicie już zabierać po prostu tony błysków, tylko bierzecie jedną paletkę i zdecydowanie z tej paletki możecie korzystać na różnych klientkach i myślę, że taka paletka, zwłaszcza na przykład na początek drogi, gdy dopiero zaczynacie swoją drogę z makijażem, to myślę, że może się fajnie sprawdzić. Jednak cena jest mimo wszystko jak na tyle błysków dosyć mocno przystępna. Kredka do oczu naprawdę bardzo mi się spodobała, ma taki złocisty, orzechowy odcień, niezobowiązujący, nie jest ani zbyt jasna, ani zbyt ciemna, także dla osób, które boją się na przykład bardzo jasnej kredki na linii wodnej, czy też właśnie tutaj pod linią rzęs, to myślę, że z takiego koloru będą zadowolone. A jeśli ktoś znowu nie lubi bardzo ciemnych brązowych kredek, czy też nawet czarnych, to taka kredka może się idealnie sprawdzić właśnie, żeby lekko podkręcić spojrzenie. Dodatkowo naprawdę bardzo fajnie się rozciera, rozprowadza, także jestem zadowolona z tej kredeczki. Jeśli chodzi o pozostałe produkty, czyli produkty do wykończenia twarzy, to puder złocisty naprawdę wygląda bardzo ładnie. Jedyne co, to kolor, no nie jest to zbyt jasny puder, także myślę, że sprawdzi się właśnie na lato dla osób, które są delikatnie opalone. Myślę, że wtedy naprawdę będzie bardzo fajnie wyglądał, więc tutaj też nie daję gwarancji, czy po prostu na osobach o bardzo jasnej karnacji będzie ładnie wyglądał. Myślę, że też ten puder może się fajnie sprawdzić jako rozświetlacz, ponieważ jest bardzo drobno zmielony i przy twarzy, która ma na przykład sporo niedoskonałości, może właśnie się sprawdzić w roli rozświetlacza, ponieważ będzie dawał delikatne rozświetlenie, ale nie będzie podkreślał po prostu załamań i jakichś niedoskonałości. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Przyznam Wam się, że naprawdę bardzo mocno mi się ten rozświetlacz podoba i myślę, że będzie to hit w moim kuferku, ponieważ przepięknie rozprowadza się na dekolcie, przepięknie rozprowadza się na twarzy, daje naprawdę bardzo ładną taką szampańską, złotą taflę, także naprawdę serdecznie Wam polecam, jeśli macie ochotę na jakiś ładny, prasowany, nowy rozświetlacz, to myślę, że jest to propozycja godna uwagi. Natomiast mieszane uczucia mam co do tego rozświetlacza różu. Jak sama nazwa wskazuje, nawet w kolejności nazwy jest to rozświetlacz róż. I tutaj zdecydowanie musicie sobie wziąć do serca to, że rozświetlacz jakby jest tutaj na pierwszym miejscu, ta baza kolorystyczna różu jest gdzieś tam dalej schowana pod spodem i zdecydowanie myślę, że ten produkt może się sprawdzić jako rozświetlacz do bardzo opalonych osób, raczej właśnie będzie spełniał funkcję rozświetlacza niż różu. Jak gdybym miała wybierać, pytałyście też o to w komentarzu, co polecam. Zdecydowanie, jeśli szukacie jakiegoś nowego różu, to tutaj polecam Wam paletkę róży z kolekcji kwiatowej. Jednak ten rozświetlacz róż jest bardziej rozświetlaczem niż różem, także tutaj chyba że ktoś bardzo lubi już mocny błysk, ja jestem fanką błysku, ale dla mnie to jest zdecydowanie za dużo i wolę po prostu taki klasyczny róż, a to tego produktu na przykład użyć jako rozświetlacza, gdy będę jeszcze na przykład mocniej opalona, także tutaj musicie wziąć to pod uwagę. Jeśli chodzi o bronzer, to jest zdecydowanie bronzer ma bardzo ładną kolorystykę, taki oliwkowy odcień, zdecydowanie nie wpada w żadne takie pomarańcze, rudości, także naprawdę fajny odcień do opalonej skóry.
Jak widziałyście, jest to bronzer o wykończeniu satynowym, więc tutaj też decyzja należy do Was, czy lubicie po prostu takie błyszczące bronzery. Ja na lato owszem, ale niekoniecznie jest to bronzer, z którego będę korzystać po prostu cały rok. Myślę, że w takich miesiącach po prostu zimowych raczej będę, jeśli już, mieszać go po prostu z bronzerem, który jest matowy. Ta satyna jest naprawdę dosyć mocno widoczna, co zresztą widziałyście podczas testu, także tutaj kwestia gustu, czy Wam się podoba taki efekt, czy Wam się nie podoba, także dajcie koniecznie znać w komentarzu. Także jeśli chodzi o produkty do twarzy, tutaj postarałam się jak najmocniej Wam je opisać, żebyście miały pogląd na to, jak one wyglądają na twarzy. Zresztą myślę, że widziałyście podczas testu. Kwestię wyboru, czy zakupicie te produkty, oczywiście pozostawiam Wam. Musicie jednak zwrócić uwagę na to, że to są produkty, które dają jednak połysk, także dla osób, które lubią matowy makijaż, które używają mało rozświetlacza, no to te produkty zdecydowanie na pewno nie są. Jeśli chodzi o pędzelek, to on jest bardzo mięciutki. Ja takich pędzli dużych używam zazwyczaj do wykończenia ciała, na przykład nakładania bronzera, rozświetlacza. Gdy maluję panny młode, to na przykład rozświetlam ręce, czy też nogi, gdy ktoś ma krótką sukienkę na sesji i wtedy taki pędzel sprawdza mi się idealnie. Dodatkowo to jest pędzel syntetyczny. Natomiast jeśli chodzi o twarz, to ja już wielokrotnie Wam powtarzałam, że lubię małe pędzle, więc z tego pędzla będę korzystać po prostu do wykończenia dekoltu. Do tego celu na pewno sprawdzi się świetnie. I ostatnie produkty to błyszczyki i tutaj muszę Wam powiedzieć, że błyszczyki, naprawdę błyszczyk w zasadzie ten nudziakowy, bardzo miło mnie zaskoczył, ponieważ nie klei się, nie ciągnie. Bardzo fajnie wygląda po chwili nałożony, tak można powiedzieć, że fajnie tak zastyga, przylepia się do ust, tak bym powiedziała. Nie jest taki ciągnący, nie zbiera się w załamaniach ust, także naprawdę bardzo fajny produkt. No i odcień jest taki właśnie delikatny, nudziakowy, myślę, że będzie pasował do większości osób, także naprawdę serdecznie Wam polecam. No i w sumie to by było na tyle. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, która kolekcja podobała Wam się bardziej. Z komentarzy zauważyłam, że wiele z Was nie było przekonanych na przykład do kolekcji kwiatowej, ale po moim teście spodobały Wam się te paletki, także czekam na Wasze komentarze, czy ta kolekcja Nude Mandala Wam się podoba. Mam nadzieję, że test tej kolekcji przypadł Wam do gustu. Pamiętajcie o kciukach, pamiętajcie o komentarzach i oczywiście do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!